Witam wszystkich na kanale Lechu Podróżuje. Tak Wam się przedstawię. Dzisiaj znalazłem dom do sprzedania na ulicy trzeciej od końca Orebic. Tak on wygląda. Taka działka. Numer 38. Jest tu zamknięte, bo chciałem tu wejść, ale jest. Ulica nazywa się Ljudevita Gaja 38. Jak się Wam podoba ten dom? Miejsce bardzo spokojne. Jest to trzecia alejka od tyłu, tam gdzie śpimy, u pani Marii. No wiecie, duży ten dom, no jest tam ten daszek do remontu, jakieś deseczki. No, fatalny garaż. Fatalny garaż. Na jeepa jakiegoś. Normalne auto nie zjedzie. Kto te schody wymyślił tu? Żeby urwać. Ja nie mam miski olejowej, ale nie wjechałbym. Baterię bym zostawił na podjeździe. A tu jest drugi dom, słuchajcie. I na nim jest ogłoszenie. Na tym nie ma, ale ja go dzisiaj znalazłem. Znaczy wczoraj go znalazłem. Jak on się Wam podoba? No, z tego drzewa bym zaraz tą gałąź tam uciął, bo ona prędzej czy później na ten dach uszkodzi. No wiecie co, no nie jest zły ten dom, bo nie jest to jakaś ruina. Nie wiem, czy jeszcze jest do sprzedania, ale żywej duszy tu nie ma, ale nie ma na nim ogłoszenia. No, ale będziecie się pytali, to wam wkleję do agencji, która go ma. Tu jest bliźniak. Słuchajcie, patrzcie, tu jest bliźniak. I uważam, że połowa tego bliźniaka jest do sprzedania. Myślę, że cały nie, ale to możecie się zapytać. Ale dlaczego nie cały? Bo według mnie to ogłoszenie byłoby z przodu, a ono jest z tyłu. Zobaczcie, tu macie opus. Także zobaczymy. Taka działka. No a tu jest działka dotąd. No to jest taki porządny dom, to nie ma lipy. Te drzewsko przesadzili z tym drzewskiem. Cytrynki najważniejsze, o to bym dbał, ale drzewo jest potęga. No piękne jest to drzewo. To nie ma dwóch zdań. Tą jedną gałąź tam tylko przyciąć. Ktoś chce cień, to może sobie tu zrobić fajnie pod nim stolik, wszystko, śniadania jeść. A tu jest ten drugi. Tak wygląda działka. My śpimy tam. Tam śpimy.
A ja rozmawiałem dzisiaj z właścicielką, poczęstowała mnie orachowicą. I wiecie co, nie mogłem odmówić i się skończyło na dwóch kieliszkach. Bardzo dobra orachowica, bardzo. I ona zadzwoniła, pokazała mi ten dom, znalazła właściciela. I właściciel powiedział, że on dał wszystkie klucze do agencji, żeby sobie tam iść, zobaczyć, poglądać i dogadać się co i jak. Także będziemy dzwonić, zobaczymy. Tamtego domu wam na razie nie pokazuję, bo nie chcę zapeszać, to nie o to chodzi. Potem powiecie, że celowałem wysoko, a spadłem strasznie nisko. Także wiecie, wolę ten. Na przykład pokażę wam taki dom, że chcę kupić. Wszyscy powiedzą, no wszystko fajnie, dobra, a potem się okaże, że Lechu takie coś kupił. No i co? No i nie jest miło, nie? Ten jakby był cały, to też był inny. Jak połowa, to akurat mnie nie interesuje w ogóle. Ten jest fajny, no wiecie. Jest duży, jest trochę za duży dla mnie taki. Ale jak to mój dziadek świętej pamięci mówił, od przybytku głowa nie boli, synek. <laughs> Coś w tym jest. Jest tu cisza i spokój. Fajne miejsce, do Trstenika macie bliziutko, bo to dosłownie jesteście zaraz tam prosto i trochę w lewo. Jesteście przy tej plaży. Kicia. A, ja mam jedzonko do kotków. Zaraz do nich pójdę i je nakarmię. Tylko że one tu... O, ten uciekł. Wczoraj już karmiłem koty i przedwczoraj, także Lechu karmi w podróży. Co powiecie na ten dom? Jak wam się podoba? Piszcie. Cena za niego na razie tyle wam powiem, jest tyle co za dobre mieszkanie. Nie wiem czy dobre, nie wiem, w Katowicach tam są chore ceny, ale no myślę, że dużo ludzi by było stać na niego. Jak się wam podoba? Co byście tu zrobili? Co byście z tym drzewem zrobili? Czy tą gałąź byście wycięli? Ten garaż jest, tak mówiłem wam, tragiczny jest ten garaż. Brama do wywalenia. Wszystkie okiennice bym wypierdzielił, za przeproszeniem. Nie lubię takich, bym dał takie ładne, zielone. Jedzie coś z dołu. No zobaczcie, taras też jest bardzo fajny. No to ten garaż jest tragiczny. Te schody do skucia, bo inaczej się niczym nie wiedzie. Chyba że tu bardziej jeszcze trochę zrobić mniejszy spad. Nie ma ogłoszenia na tym domu, ciekawe. Ale wam potem wkleję. Jak będziecie zainteresowani, to wam wkleję. Piszcie, czy chcecie ogłoszenie, numer telefonu, wszystko co i jak. Jak się wam tu to podoba.
Ten garaż to chyba już nie jest. Tak, ona ta działka jest tam. Szkoda, że nie ma jakichś więcej drzewek. Jak się wam podoba ten beton tu? Czy byście tu coś zmienili, czy nie? No ja ogólnie kostkę bym wolał, jakąś taką z dziurami. Wiecie, te ażury, żeby ta trawa wychodziła. Nie lubię takich betonów. Miejsce jest fajne, u góry macie nową drogę. No i góry macie, widok jest piękny. Może, nie wiem, czy tu coś widzicie, może. Tam jest te drzewko wielkie, więc dużo zasłania. On jest fajny, bo jest wyższy niż ten dom przed nim. Więc to jest duży plus. Ale nie każdy, wiecie, musi mieć ten pogląd na morze. Słuchajcie, dzięki wam wszystkim. Bardzo wam dziękuję za te komentarze. Naprawdę mnie to tak cieszy, jak piszecie. Nowi pojawili się widzowie na kanale, których serdecznie pozdrawiam. Starych mocno ściskam. Oni wiedzą, kto jest stary i kto się udziela na moim kanale. Więc Lechu ich ściska. A jak Lechu kupi jakąś nieruchomość, to słuchajcie, zrobimy imprezę, a zawsze możecie wpaść do Lecha. Zawsze. Zawsze jesteście i będziecie mile widziani. My pojedziemy teraz do tej agencji i zapytamy o ten dom wszystko. No pani, ta, ona chyba Mirka się nazywa, powiedziała, że bardzo ładny dom, bardzo ładny znalazłem, że właśnie mało co tam trzeba robić, albo prawie w ogóle. No środek, wiecie, pod siebie tam coś skuć, coś wymalować, płytki, wszystko. To na pewno, ale z zewnątrz. Jest fajnie, że on jest z zewnątrz taki zadbany, że ktoś tam 10 czy 15 lat temu zrobił fajny remont. <coughs> Sorry. Pogoda jest niesamowita. Jest tak ciepło. Ja sobie przebrałem, mam te spodnie takie cienkie, bo nie można w normalnych dresowych chodzić. No za ciepło jest, za ciepło jest. Krótkich nie ubieram, bo jak się wejdzie do cienia, to znaczy ten by był fajny też, wiecie, bo on ma, patrzcie, jaką działkę. Tu jest budynek, który nic z nim nie zrobią, na pewno go nie podniosą. No i ten jest ciekawy, a też jest jakiś stary grat taki, zobaczcie. No i zobaczcie już ten podjazd, jest całkiem inaczej wygląda niż tamten, nie? No słuchajcie, trzeba jeździć, trzeba chodzić, trzeba pytać na bieżąco, bo nie będziecie się interesować, no to nic nie będziecie wiedzieli. No powiem wam, ten jest klasa. Ale tu paskudztwo wybetonowane, zobaczcie. Tamten jest fajny. Teraz do wymiany te wszystkie ruki na złom. Okna, no fajnie, no ale no jak można zrobić w takim białym domu takie białe okna? No one muszą się odznaczać. Te zielone są przepiękne, nie wiem, co powiecie na te zielone. Tak jak w Starym Kapitanie widzieliście te, nie, dopiero zobaczycie ten film. Znaczy nie widzieliście, bo on o 10 ma mieć dzisiaj premierę, więc wy go zobaczycie właśnie przed tym, który teraz kręcę. Bo ten rzucimy na popołudniu. My zaraz jedziemy do Trpani, może do Lovište pojedziemy, chcemy trochę pojeździć. O, zobaczcie tu.
No, tu już jest gość. Basen, leżaczki na bogato. Niech mi ktoś napisze, ile kosztuje basen, żeby taki basen zrobić. Jak to wszystko wygląda. Rozpiszcie się tam, bardzo was proszę. Mam tam dawnego, starego znajomego w realu, który budował baseny, tylko on budował baseny takie profesjonalnie, wiecie, takie dobar dan. Takie porządne. Także patrzcie, co tu siedzi. Zobaczcie, jakie kochane. Cio. Ale powiem ci, ty dobrze wyglądasz, więc ciebie nie nakarmię. Dobrze wyglądasz. Ciesz się, że dobrze wyglądasz. Chciałbym spotykać koty, które dobrze wyglądają. Nie przez to, że je nie muszę karmić, tylko właśnie przez to, że dobrze wyglądają. O, tu już fotowoltaika. Nie wiem, gdzie tu idzie. O, i tak ja mówiłem, że tu nie idzie przejść. Jednak miałem rację. To jest ta droga, dlatego ja tu nigdy nie byłem, bo od ulicy nie idzie tu wejść. Trzeba następną zjechać. Zobaczcie. Nie wiem, czy piechotą tam idzie zejść, ale pójdziemy tu w prawo. Zobaczymy. Tylko mi nie mówcie, że muszę iść do góry. Z powrotem. Potem się robią te kilometry. Przedwczoraj 18, wczoraj 19 i moje łydki się czują, jakbym... Ja nie wiem co, ale zobaczcie, ten jaki ma potencjał. To słuchajcie, jeżeli jest taki dom, nieważne, to jest bliźniak będzie. Jeżeli jest tak, bo jest inaczej malowany do połowy. Słuchajcie, jeżeli macie taki dom, chcielibyście go kupić i jest taka działka, no to ta sama działka jest bardzo droga, nie? O, i tu będzie w dół chyba. Że widzicie, jakie tu są labirynty. Tu jest jakiś, no zobaczcie ten, on ma te takie zielonkawe, te okiennice, no tu widać, że zielone i on całkiem inaczej wygląda. O, a my mamy za tym autem apartament. O, i tu jest już normalna droga. Dlatego ja tam nie umiałem wejść. Według map dopiero widziałem, że tu jest w lewo i w prawo, albo do góry. Albo tam jedziecie w ogóle naokoło. Nie wiem, czy tu idzie przejść. Tam jest takie chaszcze są, więc może idzie. Dobra, słuchajcie, będę kończył, bo nie ma co przeciągać. Tu po prawej macie tę szkołę, jakąś, czy boisko, czy co tu jest, a my mamy na lewo nasz apartament. A na dół macie plażę, widzicie już tam morze. Przybliżę wam. No. Także słuchajcie, pozdrawiam z Orebic. Trzymajcie się, zdrówka wam życzę, bo zdrówko najważniejsze. Nie ma zdrowia, nie ma nic.
Jest zdrowie, człowiek jest zdrowy, może pracować, kopać rowy, wszystko i zarabiać. I odkładać. Tu bym mógł wyjść chyba do niej. Dobra, pójdziemy tu, słuchajcie. Znacie Lecha. Gdzie diabeł nie może, tam Lecha pośle. O, tu widzimy ten dom od niej. <coughs> Sorry, od pani Mirki. Nie, to jest ten, o, to jest od pani Mirki ten. No i dobra, wejdziemy tu do niej, na jej działkę. Moje auto już tam stoi, widzę, piękny skrót znowu obczaiłem. Także dzięki moim filmom do pani Mirki traficie szybciej. Tu jest fajna działka, słuchajcie. No ale co z tego, piękna działka. Wam powiedzą 300 albo 500 za taką działkę. I już Lechu jest wyleczony. Do Lecha idzie, wiecie, szybko wyleczyć. Także słuchajcie, to jest ten domek od pani Mirki, ten. Marii, co ja gadam chyba? Maria, ona za nim Mirka. Mi się pierdzieli. Tak jak wczoraj, zamiast... Też pomyliłem. Gościu się nazywa Mario, jak z tej gry Super Mario Bros. Też mu tam zmieniłem imię. Wszystkim zmieniam. Także jeszcze raz pozdrawiam wam, trzymajcie się. Jak się komuś podoba, łapa w górę. Kto nie subskrybuje, niech da tego suba, niech się nie da prosić. Uszczęśliwy tym Lecha podróżuje.